W dwa tysiące dwunastym roku Samsung wprowadził na rynek przełomowy telewizor Samsung Smart T V. Oprócz bardzo nowoczesnego wyglądu, doskonałej jakości obrazu i dźwięku, urządzenie posiada opcję sterowania gestem i głosem. Co zrobić, aby odbiorcy mogli w prosty sposób doświadczyć możliwości, jakie dają nowe funkcje? Na stronach głównych największych portali wyemitowaliśmy reklamy pozornie niczym nie różniące się od tego, co internauci widzą na co dzień. Jednak po kliknięciu w baner odbiorcy mogli poczuć się jak przed ekranem telewizora Smart T V. Po włączeniu mikrofonu i kamery internauci doświadczali, jak działa kontrolowanie telewizora głosem i gestem. Na potrzeby projektu stworzyliśmy oprogramowanie śledzące obraz z kamery oraz autorski mechanizm analizujący dźwięk z mikrofonu. A wszystko to musiało zmieścić się w banerze.
Głównym wyzwaniem, a zarazem ciekawostką było oprogramowanie całości wyłącznie w środowisku Adobe Flash. Prawdopodobnie jako pierwsi na świecie zaimplementowaliśmy obydwa rozwiązania w jednej kreacji internetowej bez użycia zewnętrznych technologii po stronie serwera.
Efekty. piętnaście tysięcy osób bez wstawania od komputera i odwiedzania salonu R T V przekonało się, jak działa sterowanie głosem i gestem w telewizorach Smart T V.